Szykuje tego prawego luja, będzie sprowadzenie! Taki był plan, zrealizowany już w 30 sekundzie pierwszej rundy. Świetnie, po raz kolejny. Kręci się Mańkowski uciekający z próby gilotyny. Teraz to on uchwycił głowę rywala i czy Jake Money będzie w stanie się przed tym bronić? Ale nam tutaj się naprawdę zapaśniczy mecz zrobił.
8.
I po nogę!
A Graham zamarkował tę akcję w powietrzu, a później uczepił się nóg rywala, ale jakiś to odrzut i głowa.
Wow! Gilotyna od razu wejście!
7.
Nie wstaje, skontroluj, oddał plecy.
Ajajajajaj, za łatwo teraz Marcin Różalski oddaje plecy, a James McSweeney wpina się duszenie albo ciosy. W tej pozycji możliwe jest wszystko.
Rozciągnął Polaka, w tej chwili włożył już rękę, ciągnie Różal, klepie, koniec walki. McSweeney zwycięzcą.
6.
Czuje Peter Graham, że za chwilkę trafi czymś mocnym w głowę Pudziana, tak jak teraz. Zwalił się Mariusz Pudzianowski i to będzie chyba egzekucja na Polaku. Peter Graham idzie po zwycięstwo w main evencie.
Teraz łokci za chwilę przerwie walkę Tomasz Bronder, dlatego że Pudzianowski nie odpowiada.
Już to jest koniec pojedynku.
Przerwał.
Mariusz Pudzianowski nie był w stanie bronić się przed agresją Petera Grahama. Potwornie, potwornie zmęczony tą pierwszą rundą. Peter Graham, brawo!
Jest problem.
O, jest kontuzja!
Jest Mateusz Gamrot z góry, który będzie w tej chwili atakował tymi ciosem.
Jest Gamrot z góry! Bum, bum! Kończ to! Kończ to, Gomer! I młotkowe ciosy spadają na głowę Pierajewa, to może być koniec pojedynku! Jest sędzia Michał blisko! Wow! Mateusz Gamer Gamrot!
Przybiór w tej walce celnie.
Trafił!
I teraz mocno rusza Tomasz Narkun i bije tymi ciosami z góry.
Bum, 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 bum!
Siódmy, ósmy, dziewiąty, koniec, koniec, koniec. Tomasz Narkun mistrzem kategorii półciężkiej KSW. Nie u siebie w domu, w Londynie na Wembley. Żyrafa z mocną pięścią.
Ależ zdemolował twarz Gorana Reljicia!
W tej chwili Berserker ze Szczecina swoje imię skandowane przez publiczność, ale teraz może wygrać trzecią walkę przez nokaut i wygrał Jim Wallhead.
Trafił Wallhead! Koniec! Wow! Skąd to się wzięło?
Ależ ma ciężkie ręce. Jesse Taylor chce walczyć.
Rozciągnie gilotyna! Koniec! Tasmański diabeł! On to zrobił po raz kolejny! Wow!
And still, KSW Welterweight Champion is Boris the Tasmanian Devil Mańkowski!
To może się skończyć już za chwilkę! Miguel Falcao!
Skończyło się zatem.
Miały być bomby i bomby spadły. Brazylijskie na Amerykanina.
Trzecie zwycięstwo z rzędu. Rewelacyjna postawa Brazylijczyka. Maiquel Big Rig Falcao!